Jesteśmy w czasach wielkiego zachwytu serialem WandaVision i oczekiwaniami na Falcon and the Winter Soldier. Jednak w niedalekiej przyszłości widnieje kinowa premiera filmu Black Widow, o której dziś niestety nie mamy zbyt dobrych wiadomości. Przez panującą pandemię większość premier filmowych została pchnięta w czasie, niekiedy nawet o pełny rok, jak to miało miejsce w przypadku Szybkich i Wściekłych. Marvel jednak w nadziei na lepsze jutro przesuwa większość swoich filmów kilka miesięcy do przodu naraz. Obecnie premiera filmu o Nataszy Romanoff ma pojawić się w kinach na początku maja, czyli prawie rok po pierwszym terminie. Jednak jak można się domyśleć, sytuacja na świecie nie wpływa pozytywnie na obecne plany, ponieważ już teraz można śmiało powiedzieć, że raczej ten film do kin nie wejdzie. Sytuacja w niektórych krajach jest nawet gorsza od tej, jaka panowała podczas przeniesienia premiery, tak więc pozostaje nam pytanie, co z wydaniem filmu na Disney Plus tak samo jak zrobili to z Wonder Woman i wydaniem jej na HBO Max. Okazuje się, że sytuacja tutaj jest niestety też nie najciekawsza. 11 lutego odbyło się spotkanie zarządu Disneya, gdzie były poruszane najważniejsze kwestie związane z wydawaniem produktu. Oczywiście wiele się dyskutowało o gigantycznym sukcesie serialu WandaVision, jednak jednym z tematów głównych było wydanie właśnie Black Widow. Wiele osób w zarządzie chce, aby film pojawił się w kinach i na Disney Plus jednocześnie. Ku temu może przychylać gigantyczny sukces HBO Max i wydanie filmu Wonder Woman 1984, o którym wspomnieliśmy wcześniej. Jak informuje Variety, jedna z głównych osób w zarządzie jest temu przeciwna i chodzi tutaj o nikogo innego jak Kevina Feige. Osoba odpowiedzialna za tak gigantyczny sukces Marvel Cinematic Universe nie chce wydawać filmu na platformę, ponieważ według niego na zawsze zmieni to sposób wydawania nowych filmów MCU. I ma rację, ponieważ ludzie przyzwyczają się do nowych, wielkich filmów na platformie streamingowej i później mogą mieć problem z tym, że filmy wydawane są tylko w kinach. Z punktu biznesowego jest to złe rozwiązanie, aczkolwiek czy na pewno, jednak my widzowie chętnie obejrzelibyśmy ten film w zaciszu domowym, niż mielibyśmy iść do najbliższego otwartego kina, o ile takie by były, i przestrzegając wszystkie zasady oglądać film na wielkim ekranie. Okazuje się jednak, że pojawił się kolejny problem. Przesunięcie kolejny raz premiery Black Widow może też oznaczać problem dla seriali, które wchodzą na Disney+. Według kilku informatorów wydarzenia z Black Widow wpływają na niektóre produkcje i bez premiery tego filmu trzeba będzie przesunąć też i seriale. A to dla Disneya może oznaczać nieodwracalne straty pieniężne. W Polsce mówi się teraz o otwartych kinach, jednak już są głosy, że trzeba obostrzenia przywrócić, co oznaczałoby brak premiery na przykład w Polsce. Jednak tak samo jest w większej części świata, dlatego Disney nawet pomimo sprzeciwu samego Kevina może pójść jednak w premierę hybrydową, czyli kina i Disney Plus jednocześnie. Jeśli ktoś chce obejrzeć w domu, proszę bardzo. Jeśli ktoś ma ochotę pójść do kina i ma taką możliwość, to też będzie mógł to zrobić.
Na koniec jednak powstaje inne pytanie. Jeśli nie dadzą na Disney Plus i przełożą premierę, to na kiedy? Najbliższym rozsądnym terminem będzie jesień tego roku, co oznacza pchnięcie Eternals i wszystkich filmów po nim. Tak samo byłoby z filmem Spider-Man 3, którego produkcją zajmuje się i Marvel, i Sony jednocześnie i premiera którego ma się odbyć w grudniu tego roku. Tak więc wygląda, że jest problem i przed Disneyem bardzo poważna decyzja. Według analityków powinni podjąć decyzję maksymalnie w ciągu 2 tygodni, ponieważ wszystko trzeba zaplanować bądź odwołać. Jeśli pojawią się dodatkowe informacje na ten temat, to na 100% Was o tym poinformujemy. Jeśli Wam się ten film spodobał i dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz Black Widow. Dzięki temu będę wiedział, że chcecie więcej takich produkcji. A Wy chcielibyście zobaczyć Black Widow na Disney Plus, czy może jednak taki film to tylko w kinie? Dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.